Głowa państwa przyznała się do imprezy w lockdownie. Argentyna zorganizował przyjęcie w czasie lockdownu. Prezydent przeprosił. Na blisko 2 miesiące przed wyborami parlamentarnymi w Argentynie skandal z udziałem pary prezydenckiej jest jednym z głównych tematów w mediach tego kraju. Znak zapytania Alberto Fernandez potwierdził, że współorganizował nielegalną imprezę urodzinową w swojej rezydencji wiosną 2020 rok, czyli podczas obowiązywania 233-dniowej przymusowej izolacji społecznej obywateli. Zdjęcia z wydarzenia trafiły do mediów. W wydarzeniu zorganizowanym w willi prezydenta, Quinta de Olivos, udział wzięło kilkanaście osób zaproszonych przez Fernandeza i jego żonę Fabiolę Anes, co potwierdziły m.in. zdjęcia i filmy z imprezy, które trafiły do mediów. Na blisko 2 miesiące przed wyborami parlamentarnymi w Argentynie skandal z udziałem pary prezydenckiej jest jednym z głównych tematów w mediach tego kraju. Część komentatorów uważa, że zlekceważenie restrykcji epidemicznych nie pozostanie bez wpływu na wynik listopadowych wyborów. Cytują żonę prezydenta, która kilka dni przed nielegalną imprezą w publicznym wystąpieniu zagroziła karami osobom lekceważącym kwarantannę. Sprawą zajęła się prokuratura przeciwko szefowi państwa i jego żonie. Prokuratura wszczęła dochodzenie dotyczące złamania przepisów dotyczących ogólnokrajowej kwarantanny. W czwartek Fernandez przeprosił za zorganizowanie przyjęcia, zobowiązując się jednocześnie do przekazania pieniędzy na wsparcie Instytutu Malbrán w Buenos Aires, medycznego ośrodka specjalizującego się w leczeniu chorób wzroku. Darowizna ma stanowić 50% pensji głowy państwa pobieranej w okresie 4 miesięcy, czyli równowartość 5500 euro. Zgodnie z ustawodawstwem argentyńskim ukaranie obywatela może zostać zamienione przez wymiar sprawiedliwości na karę finansową. Przepis ten nie dotyczy jednak osób sprawujących urzędy publiczne.